Witam w kolejnym odcinku z serii Salonowe Środy. Dzisiaj temat na topie. Wszystkie są na topie, ale dzisiaj to już wyjątkowo, ponieważ porozmawiamy o mediach społecznościowych. Więc zaczynamy. Co ja w ogóle o tym sądzę? Czy używać, czy nie używać? Czy się tam reklamować, czy się nie reklamować, czy pokazywać swoje prace? No ja uważam, że wszystko w obecnej chwili jest w internecie, więc jakby nie było, my też powinnyśmy być. Chyba że masz potąd klientek, że już nie masz gdzie ich wsadzać i wszystkie Twoje pracownice mają też potąd klientek, no to wtedy oczywiście nie ma takiej potrzeby. Natomiast jeśli szukasz klientek, jeśli jesteś początkująca, jeśli masz obecnie problemy z klientkami, ponieważ jesteśmy w czasach COVID-u, więc tych klientek może być mniej, no to ja uważam, że internet jest bardzo dobrym miejscem do reklamy i powinnaś mieć profil chociażby w jednym miejscu, czy to Facebook, czy to Instagram, wybierz sobie jedno. Możesz też mieć oczywiście na coraz to bardziej rozwijającym się TikToku. Czemu warto mieć? Dlatego, że właśnie wszyscy są teraz leniwi, tylko i wyłącznie przeglądają te internety, więc prędzej czy później pewnie im gdzieś tam wyskoczysz. Możesz zaprezentować się z jak najlepszej strony, pokazać swoje umiejętności, pokazać, jak pracujesz, pokazać, jak wygląda Twój salon, zrobić wszystko najlepiej, tak żeby przyciągnąć tego klienta właśnie do Ciebie. Konkurencja jest coraz, coraz większa, więc jest coraz ciężej się wybić, więc tym bardziej, jeśli jesteś na początku swojej kariery, uważam, że nie warto jakby pozbawiać się tego sposobu dotarcia do klienta. No i jest to darmowy sposób, tak? Nie musisz płacić. Nie mówimy tutaj o reklamie, którą trzeba wykupić, tylko po prostu o profilu, który posiadasz. Więc jeśli można w darmowy sposób dotrzeć do większej ilości osób, to ja uważam, że czemu nie? Sądzę, że w przyszłość to i tak będą głównie internety, no bo to raczej nie zniknie, a będzie się coraz bardziej rozwijało, więc jest to jeden z wielu sposobów docierania do swoich klientów, który ja uważam za fantastyczny, więc polecam zadbać o swój profil, o regularność, o pomysł na ten profil, nie tylko wstawianie zdjęć aplikacji przed i po, czy zabiegów przed i po. Trochę się za to zabrać bardziej. Ja wiem, że to zajmuje czas, ale z tego czasu będą potem pieniądze dla Ciebie, tak? Jak przyjdzie chociażby jedna klientka, to już będzie super i zrobisz z niej stałą klientkę. Więc w ten sposób zawsze jesteśmy bardziej widoczne, Rozwijamy się również, ponieważ nabywamy nowe umiejętności pracy z mediami, więc jakby jest to dobre dla nas, dla naszego salonu, jak również dla naszych przyszłych klientek. Więc zobaczymy teraz, co kolejne dziewczyny mają do powiedzenia.
Cześć, nazywam się Jagoda Jankowska i witam Was serdecznie w Salonowych Środach. Dzisiaj rozmawiamy na temat mediów społecznościowych. Media społecznościowe uważam, że to jest bardzo ważna rzecz, jeśli posiadasz salon kosmetyczny bądź jesteś na początku swojej drogi. Dlaczego? Ponieważ tam możesz znaleźć swoich potencjalnych klientów. W momencie, kiedy wrzucasz swoje prace, wrzucasz cennik usług, zdjęcia usług i tak dalej, i tak dalej. Możesz pozyskać nowych klientów. Klienci chętnie oglądają metamorfozy Waszych klientek. Klienci chętnie oglądają, jak wygląda Wasz salon. Klienci chcą Was poznać bliżej przed tym, jak do Was przyjdą. Dlatego Facebook, Instagram, TikTok czy inne narzędzia są dla nas bardzo ważne. Ja uwielbiam Instagram, ponieważ nagrywam tam story, gdzie pokazuję, jak wyglądają szkolenia, testuję różne produkty i moje kursantki i klientki oglądają i często dostaję różne interakcje, więc jestem w kontakcie z moimi klientkami. Dlatego polecam Wam założyć Instagram, Facebook i działać, ponieważ to naprawdę przynosi duże efekty, a ja Was serdecznie zapraszam na mojego Instagrama i Facebooka. Do zobaczyska w kolejnych salonowych środach.
Cześć, ja nazywam się Urszula Pałka, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Salonowe Środy. Dzisiaj rozmawiamy o mediach społecznościowych. O których mediach mogę ja Wam opowiedzieć, to na pewno Facebook i Instagram, bo staram się tam działać aktywnie. Co mi to daje, że aktywnie działam na tym Facebooku czy na Instagramie? Przede wszystkim jeżeli chodzi o moje kursantki, to one mogą mnie bardziej poznać, mogą zobaczyć, jaką mam wiedzę, jakie prace wykonuję i zdecydować, czy rzeczywiście chcą się ode mnie uczyć. Jeżeli chodzi o klientki, to oczywiście przede wszystkim tam pokazujemy, jakie prace zrobiłyśmy, ale właśnie, czy to wystarczy? Czy wystarczy wstawiać zdjęcia, pokazywać efekty swoich prac, wstawiać zdjęcia przed i po? Moim zdaniem i zdaniem tak naprawdę wielu ekspertów to za mało. W dzisiejszych czasach bardzo dużo osób właśnie to robi, więc klientka widzi to non-stop i właściwie każdy już salon ten Facebook czy Instagram prowadzi. Jak można się wyróżnić bardziej na Facebooku i Instagramie, jak dobrze go prowadzić, to musiałybyśmy mieć tutaj bardzo dużo czasu, żeby o tym opowiadać, ale jakie wskazówki mogę dać dla Was tu, w salonowych środach, żeby było Wam lepiej, żeby lepiej trafiać do Waszych obserwatorów, do Waszych docelowych klientów. Przede wszystkim, jeżeli prowadzicie Facebooka dla swoich klientek, to również dzielcie się z nimi swoją wiedzą. Pamiętajcie, że to, co oczywiste dla Was, nie zawsze oczywiste będzie dla Waszych klientów, czyli jak pielęgnować rzęsy, jak w ogóle nasza rzęsa naturalna rośnie. Tego klientki nie wiedzą, nie wiedzą w jakich fazach, nie wiedzą, że te rzęsy się wymieniają, nie wiedzą, jaka jest najdłuższa możliwa rzęsa. Czyli możemy dać jakąś ciekawostkę, tak, o osobie, która miała najdłuższe rzęsy. Możemy mówić o produktach, których my używamy w salonie. Możemy pokazać, jakie mamy rzęsy, możemy pokazać, jak wygląda nasz salon. Tych możliwości jest naprawdę dużo i warto, żebyście się tą wiedzą w tych postach dzieliły, żebyście zaangażowały też swoich odbiorców, żebyście zadawały im pytania, oczekiwały jakiejś ich opinii, tak? Więc to jest bardzo ważne, czyli nie skupiajcie się tylko na efektach Waszych prac. Poza tym klientki lubią Was poznawać. Pokazujcie trochę siebie, tyle, ile możecie, tyle, ile macie ochotę. Nie każdy ma ochotę pokazywać swoje życie prywatne i nie wiadomo ile siebie na tym Instagramie czy Facebooku. Natomiast odrobina jak najbardziej się przyda. Chociażby, żeby klientki nawet wiedziały, jak Wy wyglądacie, bo bardzo często prowadzimy Facebook naszego salonu i tak naprawdę klientka widzi nas pierwszy raz dopiero kiedy do niego wchodzi. Zmieńmy to, pokażmy już siebie naszej klientce na naszym Facebooku. Zawsze kiedy pokazujemy trochę więcej siebie, kiedy klientka może nas poznać, to ona jakby bardziej ją przyciągamy, tak? Więc klientka też może chętniej skorzystać z naszych usług. Chwalmy się, chwalmy się, jeżeli zdobywamy nowe umiejętności, jeżeli chodzimy na jakieś szkolenia, nie wstydźmy się tego. Ja już nieraz na szkoleniu słyszałam od swoich kursantek, że no one się nie pochwalą, no bo ktoś powie, a ona się szkoli, czyli jeszcze za dużo nie umie. Nieprawda, to w ogóle tak naprawdę przez nasze klientki jest zupełnie inaczej odbierane. Więc tym też się chwalcie i absolutnie się tego nie bójcie. Bardzo fajnie działają na mediach społecznościowych wideo, czyli nie tylko zdjęcia, a możecie wstawić jakieś wideo, skrót w przyspieszonym tempie, jak wygląda zabieg, czy właśnie oprowadzić klientkę po Waszym gabinecie. Wszystko to, czym możecie trochę bardziej przyciągnąć klientkę do siebie. Starajcie się też pracować systematycznie. Ja zauważyłam, że jeżeli rzeczywiście systematycznie wstawiam te posty, to mam większe zaangażowanie moich obserwatorów, tak? Facebook też ucina zasięgi, o tym też można by było bardzo dużo mówić, natomiast im częściej wstawiacie, tym tak naprawdę dla Was lepiej dotrzecie do większej ilości Waszych odbiorców. Jeżeli chodzi o Instagram, to tu oczywiście też posty powinny być angażujące. Nie zapominajcie o hashtagach, dzięki którym właśnie też klientka może Was wyszukać, czyli na przykład kiedy ja prowadzę swój salon w Olsztynie, wpisuję sobie hasztagi rzęsy Olsztyn, salon kosmetyczny Olsztyn, stylistka rzęs Olsztyn i tak dalej, żeby jakby dotrzeć do jak największej ilości odbiorców. To, co fajnie działa na Instagramie, to jest Insta Story. I ja wiem, że dla wielu osób jest to coś nie do przejścia, ale jeżeli mogę Wam podpowiedzieć, to naprawdę przestańcie się oceniać. Przestańcie się oceniać i ja pamiętam, jak nagrywałam swoje pierwsze story, tak? To mi nawet, że kosmyk włosów gdzieś mi tam stał, to ja zaczynałam nagrywać od nowa, bo miałam wrażenie, że każdy to zauważy i powie, o Jezu, ona się nie uczesała. Gdzieś tam się przejęzyczyłam, o Jezu, już muszę nagrywać na nowo. Nie do końca, bo nasze klientki czy nasi odbiorcy lubią autentyczność i nikt nie jest idealny. Każdy się gdzieś tam może pomylić, więc przestańcie siebie oceniać. Ja właśnie kiedyś gdzieś to usłyszałam na szkoleniu, że tak naprawdę najbardziej surowymi osobami, które nas oceniają, jesteśmy my sami. Więc na Instastory też przywitajcie się z klientką, powiedzcie, co dzisiaj w Waszym salonie będzie się robiło, a może przeczytałyście ciekawą książkę, pokażcie to klientce. Jeżeli macie problem z nagrywaniem siebie i na początku musicie jakby się, no widzicie, i teraz mi na przykład zabrakło słowa, musicie się przełamać, to nagrywajcie sobie w domu spokojnie, gdzie nikt nie patrzy, nagrajcie sobie wideo na telefonie, nie na Instagramie i później po prostu w Instastory je wrzućcie. Nagrywajcie tyle razy, ile potrzebujecie, żeby się przemóc. Ja na przykład swoje pierwsze Instastory, które trwało 15 sekund, nagrywałam prawie 2 godziny. W tej chwili nagrywam to od razu. W ogóle się nie zastanawiam. Instagram jest to taki media, jest to taka aplikacja, w której rzeczywiście fajnie możemy dotrzeć do klienta i zauważyłam, że już więcej kursantek na przykład, czy klientek trafia do mojego salonu właśnie nie przez Facebooka, tylko przez Instagram, dlatego warto tam być. Jeżeli nie wiesz zupełnie, jak funkcjonuje ta aplikacja i jak się za to zabrać, to polecam Ci produkt, przy którym współpracowałam z Klubem Szalonych Penset. Jest to e-book Twój Instagram. E-book i audiobook, czyli możesz poczytać, możesz posłuchać, jak Tobie wygodniej. Jest to właściwie 100 stron wiedzy, którą zebrałyśmy przy swoim doświadczeniu właśnie z Instagramem. Na stronie www.klubszalonych Penset możecie taki produkt zakupić i ruszyć w swoje media społecznościowe, dlatego że dzisiaj biznes też tam powinno się prowadzić. To jest dla Was, żebyście pozyskiwały jak największą liczbę odbiorców. Bardzo ważny w Instagramie jest bio, czyli to, co nasz klient widzi, kiedy wchodzi pierwszy raz na nasz profil. Sprawdź, czy masz je uzupełnione, czy mówisz, skąd jesteś, co robisz, tak, żeby klientka została na tym Twoim profilu, jeżeli on ją interesuje. Mogłabym tutaj mówić i mówić, ale aż tyle czasu nie mamy. Pamiętajcie, żeby prowadzić swoje profile dla klientów angażująco, tak? Nie tylko efekty przed i po. I na pewno, uwierzcie mi, zobaczycie rezultaty. Jesteście w stanie naprawdę pozyskać dużo klientów właśnie przez te media społecznościowe. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam tutaj pomogłam, chociaż trochę Wam tutaj dałam jakąś małą wskazówkę, zmotywowałam i widzimy się w kolejnych salonowych środach.
Media społecznościowe to bardzo szeroki temat. Według mnie na pewno warto w nich uczestniczyć i naprawdę prowadzić te swoje media społecznościowe, bo dzięki temu mamy szansę na zdobywanie nowych klientek, potencjalnych kursantek i tak naprawdę po prostu nawet na budowanie swojej jakiejś historii, jeżeli chodzi o karierę stylistki rzęs. Ja akurat, jeżeli chodzi o media społecznościowe, prowadzę Instagrama oraz prowadzę Facebooka, bo te dwa portale sprawdzają się u mnie najlepiej. Na pewno trzeba pamiętać, że przy prowadzeniu jakichkolwiek portali społecznościowym należy być systematycznym i starać się nawiązywać więź z naszymi obserwatorami, bo to buduje społeczność i to też powoduje, że nasi potencjalni klienci albo nawet obecni klienci mają do nas większe zaufanie. Jeżeli chodzi o to, co tam publikować, tak naprawdę wszystko. Pamiętajmy o tym, że na takich portalach obserwują nas zarówno potencjalni klienci, jak i obecni klienci, o których nie można zapominać. Dlatego warto tam wstawiać zarówno aplikacje, które wykonujemy, jakieś ciekawostki, jakieś porady, jakieś informacje o tym, czy się szkolimy, gdzie się szkolimy. Od czasu do czasu wstawić również swoją twarz, bo ona też jest jakby naszą wizytówką i reklamą takiego portalu społecznościowego i po prostu starać się dbać o tą całą integrację, która może tam zaistnieć. Dlatego ja osobiście polecam prowadzić chociaż minimum dwa jakieś portale, na których można się skupić. Wiem, że istnieją również jeszcze inne strony typu na przykład TikTok, gdzie raczej to jest formą zabawy, ale tam również często obserwują nas ludzie. Niemniej jednak akurat ta forma integracji ze społeczeństwem do mnie nie przemawia. Ja na tą chwilę skupiam się nadal tylko na Instagramie i na Facebooku, bo te dwa portale faktycznie u mnie przynoszą korzyści i zauważyłam, że tam mam realnych odbiorców.